No hejka, witajcie w Q&A. W końcu kręcę ten film, ponieważ jesteście bardzo zainteresowani głównie tematyką dzidziusia. I nie przedłużając, zaczynamy. Mogliście mi zadawać pytania na Instagramie, też na YouTubie. Pierwsze pytanie, jak się czujesz? Pozdrawiam. Czuję się bardzo dobrze, chociaż no to jest taka moja podstawowa odpowiedź. Są momenty, że czuję się rano niezbyt dobrze i opadam z sił, ale muszę w sobie znaleźć taką siłę, żeby wstać z łóżka i normalnie funkcjonować, więc ogółem jest w porządku. Jak jest zdrowie, to jest wszystko ok. Jaka była Twoja pierwsza reakcja na wieść o ciąży? O tym mniej więcej mówiłam w filmie, w którym opowiadałam Wam o pierwszych objawach ciąży i ogółem o tym, że jestem w ciąży. Ja się spodziewałam tego, że jestem w ciąży, ale tak mi się wydaje, że dla kobiety, która i tak wie, że jest w ciąży, jest to pewien rodzaj szok, że w jej organizmie zachodzą pewne zmiany, których do tej pory na przykład nie było, więc jest to taka nowina typu wow. Kolejne pytanie, czy będziesz pokazywać dzidziusia w internecie? To będzie wyglądać na tej zasadzie, że twarzy dziecka nie będę pokazywać, będę miała do tego trochę takie podejście jak Asia z kanału Panna Joanna. Ona w ogóle nie pokazuje twarzy swojego dziecka, pokazuje to, że dziecko ma, że to dziecko gdzieś tam się bawi, biega, widać nogi, ale ogółem twarzy nie pokazuje i ja też do tego mam takie podejście. Uważam po prostu, że dziecko samo kiedyś zadecyduje, czy chce być w internecie, czy nie. To jest bardzo odpowiedzialna decyzja i ja nie chcę tutaj robić z mojego dziecka osoby publicznej. Proszę, żebyście to uszanowali i ja też szanuję osoby, które pokazują swoje dziecko i mają do tego jak najbardziej prawo, więc każdy jest kowalem własnego losu i każdy decyduje o swoich wyborach. Kolejne pytanie, które się powtarzało praktycznie z każdej strony: czy już urodziłam, czy dzidziuś jest na świecie, na kiedy mam termin porodu. Jak kręciłam ten pierwszy film o tym, że jestem w ciąży, to tak mi się wydawało, że chcę go opublikować w momencie, jak już urodzę. No ale tak wyszło, że wrzuciłam ten film troszeczkę wcześniej i muszę Wam powiedzieć, że nie, jeszcze w momencie kręcenia tego Q&A nie urodziłam. Nie powiem Wam, jaki jest termin, proszę, żebyście to uszanowali, ponieważ nie chcę się dodatkowo stresować, nie chcę mieć dodatkowej presji z zewnątrz, że już jest termin, a Ty jeszcze nie urodziłaś, powiedz nam. Sam poród już jest dla mnie dosyć stresujący, więc nie chcę tutaj jeszcze dodatkowo obarczać się jakimś stresem. Jak maluszek będzie mieć na imię? Jeszcze tego nie wiemy. Chyba jak zobaczymy dzidziusia, to wtedy podejmiemy ostateczną decyzję po urodzeniu. Tak właściwie, jeżeli chodzi o te sprawy urzędowe, mamy 2 tygodnie na to, żeby określić imię dziecka.
Żeby imię zostało zapisane w dokumentach. Kolejna rzecz, chłopiec czy dziewczynka? <laughs> Tak, wszyscy o to pytali i bardzo dużo z Was dobrze strzelało, że to będzie chłopiec. Myślę, że taką małą podpowiedzią były te takie niebieskie elementy, chociaż powiem Wam szczerze, że ja ogółem bardzo lubię niebieski kolor, więc niebieski kolor w wyprawce naszego dzidziusia był raczej takim moim po prostu <laughs> wewnętrznym wyborem. Urodziłaś już? Jeżeli tak, to naturalnie czy cesarskie? Nie, jeszcze tutaj teraz <laughs> nie urodziłam, chociaż jak to opublikuję, to nie wiem, naprawdę powiem Wam, że od kilku dni, bo sytuacja wygląda tak. Ja jestem w 9. miesiącu ciąży. Termin jest już lada moment. I ja od kilku dni mam czasami takie momenty, że może ja zaczynam rodzić, bo coś zaczyna mnie boleć jakby z krzyża i ja od kilku dni mam wrażenie, że może ja już zaczynam rodzić, że to będzie trochę wcześniej niż termin, chociaż wolałabym nie, ale no zobaczymy, jak to wyjdzie w praktyce. I ogółem to nie zdziwiłabym się, gdybym jutro albo pojutrze urodziła. Naprawdę bym się nie zdziwiła. Ale nie chcę o tym mówić, bo to nie powinno być jutro, a nie pojutrze. Aha, jeżeli urodziłam, to naturalne czy cesarskie? Bardzo chciałabym urodzić poprzez naturalny poród naturalny. Absolutnie nie chcę rodzić przez cesarkę, chociaż słuchajcie, całe życie mówiłam, że jak będę w ciąży, to cesarka, cesarka. Kiedy kobieta zachodzi w ciążę i zaczyna czytać o cesarce, o porodzie naturalnym, większość kobiet wybiera jednak poród naturalny, bo poród przez cesarskie cięcie tak po prostu, bo ja chcę, nie jest zbyt dobrym wyborem. Szanuję kobiety, które oczywiście mają jakieś przeciwności do porodu naturalnego i muszą mieć cesarskie cięcie. Nie chcę się tutaj jakby wtrącać w czyjeś decyzje. Ja Wam mówię o mojej decyzji i z mojej strony wygląda to tak, że ja chcę urodzić naturalnie. Wierzę, że to fajnie może <laughs> przebiec. Ostatnio oglądałam poród od Andziaks i jestem pod wrażeniem, jak to tam gładko poszło, więc oczywiście nie widzieliśmy wszystkiego, ale myślę, że to jest do przeżycia. Tyle kobiet to przeżyło, że ja też to muszę przeżyć, ale zobaczymy, bo różnie to w życiu wygląda i może się okazać, że ja bardzo chcę urodzić naturalnie, a naturalnie nie urodzę, bo będzie coś nie tak i będzie trzeba zrobić szybko cesarkę. Nie chciałabym tej blizny, ale już się też naoglądałam, jak te blizny czasami dobrze wyglądają, bardzo często dobrze wyglądają, więc Tutaj myślę, że też chyba jakiegoś psychicznego załamania nie będzie. Poza tym ja poprzez to, że trenowałam kolarstwo górskie, ja mam na ciele tyle blizn, no może nie jakoś co centymetr, ale łokcie, kolana, biodra, poździerana skóra w niejednym miejscu była. I czy ja będę miała tą jedną bliznę więcej, to raczej może jakoś mi to nie ruszy. Nie chcę tutaj gdybać. Będzie co będzie. Ja się nie nastawiam na żaden optymistyczny ani pesymistyczny scenariusz porodu. Będzie co ma być. Nie polecam po prostu nie myśleć o tym tak, że będzie wszystko dobrze, bo potem się można mocno rozczarować. Więc ogółem nastawiam się na to, że będzie może bardzo ciężko, bardzo trudno i po prostu wolę się miło później zaskoczyć, jeżeli będzie lepiej. Czy dalej będą filmy o włosach, kosmetykach? Tak, jak najbardziej będą, jeżeli chodzi o tematykę włosową, to jest coś, co na moim kanale myślę, że zawsze będzie. Jakieś tam filmy o zapuszczaniu, o pielęgnacji, denka kosmetyczne będą, też będzie za niedługo denko kosmetyczne. Takie filmy będą. Czy będą vlogi? Tak, myślę, że vlogi będą, ale ciężko jest mi określić, czy po porodzie bardziej będę preferowała kręcić vlogi, czy to będzie łatwiejsze, czy łatwiejsze będzie siąść przed kamerą i mówić do Was na przykład o kosmetykach, które zużyłam. Zobaczymy, jak to wyjdzie w praniu. Czy planujesz kiedyś zamknąć kanał? Wiecie co, no ogółem na razie nie planuję, ale różnie to w życiu bywa. Jak na przykład pomyślę sobie 5 lat do przodu, to czy ten kanał jeszcze będzie? Myślę, że za 5 lat jeszcze będzie, ale czy za 10 lat będzie? To już tego nie wiem, <laughs> zobaczymy. Czy robiłam baby shower? Nie robiłam czegoś takiego, ponieważ ogółem mamy tą całą aktualną sytuację, że lepiej jest się nie spotykać w dużych zgromadzeniach, także czegoś takiego u mnie nie było. No tak wygląda po prostu sytuacja, że tak nas życie zaskoczyło. Czy przyjście na świat dziecka i opieka nad nim mogą być uciążliwe? Pewnie mogą, <laughs> ale jak już się ktoś decyduje na dziecko świadomie, to myślę, że to jest bardziej radość niż coś uciążliwego, więc ja tutaj się nastawiam mega pozytywnie i myślę, że będzie ok. W czym czujesz się najlepiej? W czym czuję się najlepiej? W sukienkach. <laughs> Tak. I w niebieskim kolorze, i w makijażu. O, w makijażu i jak mam w takie długie kolczyki, to w tym czuję się najlepiej. Co lubisz robić w wolnym czasie?
W wolnym czasie lubię rano fajnie się pomalować, tak, precyzyjnie i żeby było wszystko ładnie. Lubię wyjść na zewnątrz, na jakiś spacer, najlepiej jeszcze na coś słodkiego, jakieś gofry, lody. Lubię spędzać czas z moim mężem. Czy lubię jeździć na rowerze dalej? Lubię jeździć na rowerze. Lubię nagrywać, lubię montować. Ogółem aktywnie spędzać czas. Nie lubię siedzenia i patrzenia w ścianę, chociaż też mi się to zdarza. No i teraz przechodzimy do pytań, które mam z YouTube'a. Czym kierowaliście się przy wyborze szpitala? Czy chodziłaś na szkołę rodzenia? Czy dowiedziałaś się tam ciekawych informacji? Słuchajcie, hit hitów, nie chodziłam na szkołę rodzenia, ponieważ mi ją odwołano. Wszystkie szkoły prywatne, nieprywatne, państwowe, wszystkie szkoły rodzenia zostały odwołane, więc no nie ma w tej chwili już po prostu nie ma szans, żeby pójść na szkołę rodzenia. Trochę na tym ubolewam, ale dużo oglądałam filmów na YouTubie z takich wirtualnych szkół rodzenia, więc dowiedziałam się trochę. Myślę, że jakoś strasznie dużo nie straciłam, bo dużo podstawowych informacji się dowiedziałam. I czym kierowałam się przy wyborze szpitala? Bliskością, żeby to było w Katowicach po prostu. Ile masz lat? Ile mam lat? No chciałabym powiedzieć, że tyle, na ile wyglądam. Ostatnio ktoś mi napisał, wyglądasz na 27. Super, dziękuję, dziękuję, zostańmy przy tym. No ale tak, już jestem, już trójeczka jest z przodu, <laughs> więc... Jakie miałaś wyobrażenia o ciąży, macierzyństwie, zanim zaszłaś w ciążę? Myślałam, że będzie bardzo, bardzo ciężko pod kątem samopoczucia i faktycznie były powiedzmy 2 miesiące, gdzie czułam się bardzo źle, ale potem wszystko wróciło do normy. No i ta końcówka, nie spodziewałam się, że na końcówce będzie mi tak ciężko. Jest mi naprawdę teraz bardzo ciężko. Mimo że ja dużo nie przytyłam w ciąży, bo ja teraz jestem już na końcówce i ja przytyłam 7 kilo, więc malutko, ale to jest w granicach normy. To jest bardziej taki plus może po prostu dla mnie, że mój organizm tak działa i że całe szczęście, że nie przytyłam powiedzmy 16, bo ja mam tendencję do rozstępów i bym te rozstępy na pewno miała, a teraz jestem w 9. miesiącu ciąży i słuchajcie, nie mam ani jednego rozstępu, ani jednego, jestem w szoku. Codziennie rano patrzę do lustra i czy te rozstępy już się pojawiają, czy nie, bo ja genetycznie po prostu mam tendencję do rozstępów, bo jak miałam 13 lat, to na nogach pojawiły mi się rozstępy, bo szybko rosłam. Oczywiście one teraz już są bialutkie i ich praktycznie nie widać, ale ciągle się nastawiałam na to, że w ciąży pojawią się rozstępy i mamy 9. miesiąc i odpukać w niemalowane drewno, że one się nie pojawią, więc jestem w totalnym szoku. No ale widzieliście, brzuszek malutki, 7 kilo, Ale te 7 kilo, powiem Wam, jest co nosić. Naprawdę, mi jest mega ciężko. Jak ja mam w łóżku z lewej na prawą się obrócić, to ja po prostu nie mam siły. I no jest to takie <laughs> ciężko, więc podziwiam kobiety, które tyją po 16, po 20 kilo. Często jest to spowodowane tym, że bardzo dużo wód płodowych mają. Oczywiście czasami jest to spowodowane obżarstwem. No nie oszukujmy się tutaj, tak to trzeba nazwać, ale im musi być bardzo ciężko. Jak mi już jest ciężko, to jak musi być ciężko komuś, kto przytył dwukrotnie, trzykrotnie więcej niż ja. Czy nagrasz film o torbie do szpitala? Tak, ten film będzie na kanale. On na pewno będzie. Co zaskoczyło Cię w byciu w ciąży? Czy pokażesz kącik maluszka? Tak, pokażę kącik maluszka. To będzie w naszej sypialni. Więc myślę, że to w jakichś vlogach albo po prostu osobny film zobaczę. No i myślę, że to już wszystkie pytania. Tutaj bardzo dużo pytań się powtarza odnośnie terminu, jaka jest płeć dziecka, więc sporo tych pytań jakby się zdublowało. Bardzo w ogóle chciałam Wam podziękować za wszystkie gratulacje. Byłam w szoku, jaki był pozytywny i masowy odbiór mojego filmu, w którym mówiłam Wam o ciąży. Bardzo jest mi miło, bardzo Wam dziękuję. Nie spodziewałam się, że taka będzie Wasza aktywność, ponieważ zazwyczaj pod moimi filmami nie ma dużo komentarzy, a tutaj masa komentarzy. Naprawdę było tego bardzo dużo, bardzo Wam dziękuję, jest mi bardzo miło. No i okej, te Q&A jest trochę długie, zobaczymy, jak mi się to uda przyciąć. Jeżeli Wam się podobało, to zachęcam Was do lajkowania. Pamiętajcie o tym, żeby subskrybować mój kanał i widzimy się już wkrótce. Do zobaczenia, cześć!